Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku programu Jazdy Gwiazdy. Dzisiaj będzie śpiewająco, będzie aktorząco i będzie miło, bo ze mną wysoka, miła, uśmiechnięta Iga Krefft.
Siemanko miałam powiedzieć.
Tak.
Siemanko.
Mówi siemanko, znaczy, że jedziemy, jedziemy. Zapraszam, oui, oui, oui.
Jedziemy. Czekaj, klimatyzację włączę.
Nie, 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 nie włączę, bo cały wicher, wszystko się tam ten...
Fryzura mi się zepsuje.
Nie zepsuje ci się, w ogóle się nie...
Rzęsy mi powypadają. O.
Ja na przykład, będąc dzieckiem, oglądałem taki program, nazywał się Od przedszkola do Opola.
Ha, ha, ha.
Witam Państwa serdecznie w kolejnym programie z cyklu Od przedszkola do...
I co więcej, nie znam nikogo i nie miałem przyjemności poznać nikogo, kto w ogóle był w tym programie.
Ja też go oglądałam. No co ty?
I zastanawiałem się, co się z tymi ludźmi dzieje, czy oni wychodzą za tę kotarkę po tym oklaskometrze, który mierzył, wiesz, te oklaski, czy oni ginęli wszyscy, ale się okazuje, że ty stawiałaś kroki pierwsze śpiewania właśnie od przedszkola do Opola.
Tak. No, tak było.
I myślisz, że to stąd od tej skorupka za młodu i tak dalej, i tak dalej, że gdzieś ci to, że to już na tamtym etapie było śpiewanko, wiesz, mile widziane?
Na pewno. Tak, słuchaj, ja w ogóle od przedszkola się dostałam, bo w wieku 5 lat wygrałam konkurs pierwszy.
Co ty gadasz?
W przedszkolu mnie pani przygotowywała i śpiewałam jakąś piosenkę o nutkach, o jakichś nutkach, nie pamiętam już, ale nutki, nutki, coś tam było takiego.
Co śpiewałaś, pamiętasz? No, no, no.
No i tak pamiętam, jak czekałam, bo oglądałam, wiesz, ten program i te miśki, jak oni dostają, i ten wielki karton z prezentami. To był jakiś szał po prostu, byłam taka podekscytowana.
Ja doczytałem, słuchaj, że ty jako dziecko w 2009 roku, słuchaj, 10 lat temu, nie? Zarabiałaś 30 koła miesięcznie.
Oj, to gdzie są te pieniądze? Oddajcie mi moje pieniądze!
Poszło jak ten z komunią, nie denerwuj się, na pewno.
Nie dostaniesz nic z tego, już to już wiesz. Możesz sobie policzyć i oddać.
To też jest takie niesamowite, że reprezentujesz takie niespotykane grupy społeczne. Po pierwsze tych od przedszkola do Opola, a druga, trochę jesteś jednak w moim na przykład, w mojej ocenie, Kevinem sam w domu. Bo...
Ale nie stoczyłam się!
Nie, nie, absolutnie, bo to nie miało sugerować w tę stronę wręcz.
Nie, nie, rozumiem.
Chodzi mi o to, że mieliście ten sam początek, <laughs> to was łączy, że jednak od dziecka gdzieś jesteś w naszej świadomości ludzi, no nie?
No trochę tak. Tak wyszło. Tak wyszło, wiesz, ja zawsze byłam nie taka wiercąca się i zawsze chciałam robić dużo rzeczy i więc tak często jest, że niestety z tymi dzieciakami w tym biznesie to jest tak, że rodzice mocno cisną, a to było odwrotnie.
No. Że ty cisnąłeś rodziców, że ja chcę grać w serialu.
Ja cisnęłam rodziców, tak.
Ja w ogóle kochałam jako dziecko serial M jak miłość, więc w ogóle dla mnie to było błogosławieństwo.
So, dreams come true!
Tak, no to była naprawdę, no to teraz tak jakbym na przykład zagrała w moim ukochanym serialu, który oglądam teraz, no tylko że to trochę inna skala już by była, bo wtedy bym musiała do Hollywood.
A co oglądasz? Możesz powiedzieć, czy nie?
No mogę powiedzieć, czekaj.
To w czym teraz będziesz grać? No, pamiętaj, że jak się coś powie Rudemu, to jest bliżej, żeby się spełniło.
Teraz on już nie jest taki fajny, ale pierwsze dwa sezony był taki serial The Affair.
Wy jesteście świadkami. Jak zagrasz w DFR, to będę pierwszym, który to przewidział.
Dobra! O Jezus, ale to by było!
Stoi? Niech będzie.
O matko!
To ja zapytam o to śpiewanie, bo jesteśmy w trakcie twojej twarzy, która brzmi znajomo.
Dobra. Która brzmi znajomo.
Skąd jest zajawka na śpiewanie u ciebie?
On, o słuchaj,
Ale bardziej, przepraszam, wtrącę się.
no.
Rosło, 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 rosło i urosło? Czy nie było, nie było, pyk i było?
Nie, ona zawsze było. Ja zawsze śpiewałam. Ja zanim zaczęłam, że tak powiem, chlebowo zajmować się aktorstwem, to ja śpiewałam i to jakby się od tego wzięło.
No.
No bo od przedszkola do Opola, konkurs, miałam 5 lat, to zawsze było w moim życiu.
Mhm.
To po prostu czekało, wiesz, no teraz liczę, że już za chwilę wyjdzie teledysk i płyta, więc to gdzieś tam takie spełnienie w końcu tych moich marzeń muzycznych.
No.
No i program też jest czymś takim, że mogę w końcu się też jakoś tam muzycznie wyżyć, nie?
Ale aktorsko chyba też.
No tak,
No bo to jest właśnie niezłe połączenie, jeżeli chodzi o aktorstwo.
to prawda.
Akurat dla ciebie to można powiedzieć, że idealna hybryda, bo i aktorsko, i śpiewająco. W sumie skroili dla ciebie program i tam ci idzie.
Tak.
Ram pa pa pam, ram pa pa pam, ram pa pa pam. Man down, ram pa pa pam, ram pa pa pam, ram pa pa pam.
Są tacy wykonawcy, których powiedzmy ja nie zrobię wokalnie, no bo gdzieś tam tej fizjonomii no nie oszukasz.
No nie oszukasz, ale Marianem byłaś.
Forever young, I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever and ever.
No byłam Marianem i to jakim? Ale Mariana udało mi się zrobić wokalnie, gdzieś tam jakoś tam udało mi się tam znaleźć tę barwę, ale na przykład już, nie wiem, Katy Perry, która, no ona gdzieś tam, ona nie ma maniery śpiewania żadnej, więc tak naprawdę nie miałam się czego złapać, musiałam to zrobić aktorsko.
Ścisnęła mi. No.
We were sleeping in the park, skinny dipping in the dark, then had a ménage à trois.
Ale wybryłaś. No i to się najważniejsze liczy teraz.
Wybrłam, byłam.
To ja na chwilę się zatrzymam, wrócę do twojego czasu dzieciństwa właśnie. Mówisz z jednej strony, że musiałaś jakiś tam rygor, nie mogłaś biegać. Oczywiście przenośnia, że trochę nie miałaś normalnego dzieciństwa przez to.
Tak. No nie.
My z drugiej strony, osoby, które cię, albo twoi rówieśnicy, bo to najbardziej taka grupa obserwująca, obserwowaliśmy, strasznie pewnie ci zazdrościliśmy ci, że jesteś w serialu, że masz właśnie tak fajnie, że tacy to mają lepiej, że na pewno nauczyciele stają. Czy to jest coś, czego żałujesz, albo że utraciłaś coś, jeżeli chodzi o dzieciństwo? Przepracowanie.
Dzieciństwa?
Trochę czuję, że gdzieś tam przez to, że musiałam pewną formę trzymać w różnych miejscach pracy, to mam wrażenie, że gdzieś tam się nie wyszalałam jako to dziecko.
Mhm.
Jeszcze to się nie odbija <laughs> w żaden sposób.
Okej.
Jak patrzę z perspektywy na to, że kurczę, że nie miałam tak naprawdę takiego momentu, że jako dziecko jak się popełnia gafy, jakieś błędy robi, to strasznie to przeżywałam i wszyscy mnie zawsze za to krzyczeli na mnie, że w pracy się nie potrafiłam zachować czy coś.
No.
A kurde, jednak jak jesteś dzieckiem, to musisz te błędy popełniać i musisz się tego nauczyć, nie? Więc mam wrażenie, że trochę nie miałam takiego pozwolenia właśnie na to szaleństwo dziecięce.
Do twarzy bym wrócił, bo mówiłaś o Katy Perry, była jeszcze Selena Gomez, był ten cholerny Marian, nie?
No.
No bo w tej twarzy to w ogóle jest tak, że się wybiera, ty masz wpływ na to, co wybierasz, bo ja tego nie wiem.
Marian. Nie, no to jest loteria.
Za każdym razem jak jest losowanie, to mówisz tylko nie, tylko nie, tak?
Disco polo.
Antek miał disco polo, miał Świerzyńskiego chyba.
No i tak, bardzo to przeżywał.
Moja mała blondyneczko, czy ty o tym wiesz? Tyle razy cię spotykam w każdym moim śnie.
Nie, ale ty nie lubisz disco polo?
Nie.
A nie, to nie jest jakaś taka forma zabawy, że w sumie skoro wszystko
Nie, ja uważam, że to jest zło.
Ty zawodowo, można powiedzieć, no można powiedzieć zawodowo, grałaś już jako dziecko, no nie?
Tak, tak.
Miałaś z tego ten fizycznie ten hajs. Zapytam zupełnie o taką codzienność, że mogłaś sobie buty kupić, nie wiem, Walkmana.
Tak, no, tak było. W sensie takim, że przez kupę czasu moi rodzice w ogóle też pilnowali, żebym ja tych pieniędzy nie roztrwoniła.
Bo to chyba najtrudniejsze w ogóle.
Tak, ale dosyć szybko sama się przeprowadziłam do Warszawy i płaciłam sobie za życie tutaj, czyli robiłam zakupy, płaciłam sobie sama za szkołę i no generalnie ubierałam się, kurtka zimowa, buty i tak dalej.
Okej.
Więc siłą rzeczy, no tak, ja się śmieję, że ja będę miała za rok 15-lecie pracy w zawodzie aktora.
Własną pracą. Wiem, że studiujesz aktorstwo.
Studiowałam, rzuciłam.
Już nie studiujesz? No dobra, to ale trzymajmy się lepszej wersji. Studiujesz. Nigdy nie wiadomo, czy nie wrócisz.
Nie, nie wrócę już, bo już minęło za dużo czasu. Niestety musiałam wybierać pomiędzy pracą a nauką, a stwierdziłam, że jak se popracuję, to se pojadę uczyć się za granicą. Taki mam plan.
Okej. No dobra, to jeszcze na koniec, bo już dojeżdżamy i będę cię wysadzał, słuchaj.
O nie, szkoda, tak fajnie.
Jest tak, że... Bo policzyłem to, że trochę jesteś aktorką, jesteś piosenkarką, dałem ci na zapas trochę, nie?
No tak, dobra, dobra.
To zostaje ci bycie artystką już na koniec, w sensie taką, co maluje obrazy, bo to wiesz, jeżeli chodzi o przeskoki, to u ciebie to nie ma oporów, nie?
Ale zamierzam właśnie, ostatnio sobie wymyśliłam, że chcę malować akwarelami i muszę kupić sobie płótno i akwarele i będę malować. Znaczy nie, akwarelami się nie maluje chyba na płótnie, a też muszę zrobić research. Więc wszystko przede mną.
Trzymam kciuki.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Rąsio.